Trzeba ich zajebać. To jest nasze miasto.
No, z tym gipsem na piątce to będzie nawet łatwe.
Kurwa, przestań pieprzyć, ten gips jest dużo twardszy niż twój pusty łeb.
Tak?
Tak.
To w jaki sposób można go sobie zafundować?
Gadacie o interesach czy nie? Ile Wiesiek obiecał tym klientom z Hamburga?
25 koła papieru.
Czemu tak dużo?
Bo się Wiesiek wystraszył i krótko na ten temat.
Pajac i cygan się wściekną, jak przyjdą na próżno.
To się im odpali piątkę.
Piątkę za co? Możemy im dać po półtora koła i to jest zalew. Piątka, kurwa, jakiś szczodry.
Trzeba ich zajebać, niech się coś dzieje.
Morda?
Wchodzę. Ale sprawę trzeba przygotować.
Miazga ich wyczai. Nie ma pośpiechu. Cygan i pajac nie rzucą tak wszystkiego od razu.
Po pierwsze, trzeba ich wyczaić pojedynczo. Nie będą tacy mocni jak w kupie.
To znaczy we dwóch, nie?